Popołudnie z Radiem Zachód. Spędźmy je razem. Spędźmy je razem.
Mamy czternaście minut po godzinie piętnastej, a to oznacza, że czas na kolejną audycję Kierunek Lubuskie. Dziś wybieramy się do Nowej Soli, a konkretnie do Parku Krasnala. Właśnie o tym miejscu dzisiaj porozmawiamy. Dzisiaj w studiu Radia Zachód prezes firmy, która zajmuje się opieką tego miejsca, tak chyba można powiedzieć, pan Marcin Walasek. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Panie Marcinie, Park Krasnala w Nowej Soli. Ciekawe miejsce, myślę, że takie nietypowe, nie każdy wie w ogóle, że coś takiego jest w naszym regionie. Proszę na początek powiedzieć naszym słuchaczom i widzom, jakie są największe atrakcje Parku Krasnala w Nowej Soli?
No, najpierw trzeba by było zacząć od tego, że ten Park Krasnala, kiedy zostało to miejsce stworzone, tam gościło sto osób, dziesięć, pięćdziesiąt osób, a w tym momencie tam tysiące ludzi z całego województwa i spoza województwa przyjeżdżają. Z czego słynie? Przede wszystkim z Krasnala, tego największego krasnala, który stał się również wizytówką Nowej Soli. Jest to zaraz po strefie, po strefie ekonomicznej w Nowej Soli. Jest to drugi punkt tak bardzo ważny w Nowej Soli, bo on się stał wizytówką, jak już tu wspomniałem. Następnie powiem szczerze, powiem szczerze, że trudno jest mówić o, o wszystkich atrakcjach tam Parku Krasnala.
To może na początku powiemy właśnie o tych dwóch w zasadzie krasnalach, bo mówimy o Solusiu, tak, i jego partnerce, pięć i pół metra, prawda?
Mhm. Tak, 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 tak. Tak, dokładnie.
To jest e, nawet wpisane do e, Księgi Rekordów Guinnessa.
Księgi Rekordów Guinnessa, dokładnie.
Mamy też niedźwiedzia grizzly, siedem metrów. I teraz nasz realizator pokaże państwu zdjęcia, bo był nasz człowiek Kamil Perepeczo, którego przyjął pan Marcin, pokazał mu największe atrakcje. Zachęcamy, właśnie to jest też ważna informacja, nie tylko do słuchania, ale oglądania nas. Tam mogą państwo zobaczyć zdjęcia z Parku Krasnala. Jest niedźwiedź grizzly, jest groźny, ale chyba nic złego e, się nie stanie, jeśli tam dziecko się pod nim jakoś ustawi do zdjęcia, zgadza się?
Dokładnie, dokładnie. A najważniejszym tym elementem tego Parku Krasnala jest właśnie ten Krasnal Soluś. To jest ten początek Od niego wszystko się zaczęło, także od tych krasnali.
Mhm. W parku od dwunastu lat, prawda już?
Tak, czternaście nawet, nawet czternaście lat.
czternaście nawet już będzie.
Tak, dokładnie, czternasty rok.
Mhm. Mamy te, te dwie atrakcje największe, czyli mówiliśmy o niedźwiedziu grizzly, on ma siedem metrów z kolei.
Mhm.
Mówiliśmy o największym krasnalu, który jest wpisany właśnie do Księgi Rekordów Guinnessa. To są najważniejsze rzeczy, ale nie tylko. W Parku Krasnala jest też dużo zwierząt. Ja chciałem konkretnie zapytać o papugi.
Tak.
E, nasz operator, e, pracownik Kamil Perepeczo był e, i nagrał papugi, które wręcz mu jadły z ręki. Proszę opowiedzieć o tej atrakcji.
Tak. Tak, i tutaj ludzie, ludzie nie wiedzą, że to nie jest zwykła papugarnia, czyli odwiedzający nas, tylko jest to azyl dla tych papug, czyli stworzyliśmy im azyl papugom, które zostały z domu wyrzucone, które y, y, ktoś złapał, które były na wolności, które nie mają szansy przeżycia tak naprawdę na wolności. I gdy mieliśmy już kilkadziesiąt papug u nas w Parku Krasnala, postanowiliśmy zlikwidować salę zabaw i przeznaczyć je właśnie na te papugi, prawda, które mają y, tam odpowiednie warunki. I co stało się później? Zaczęli, y, zaczęto przychodzić, odwiedzać to miejsce i nagle stało się to tak zwaną papugarnią, <laughs> chociaż nią nie jest, prawda?
Mhm. No właśnie, bo chciałem porozmawiać też o innych zwierzętach, które tam się u państwa znajdują, które pochodzą z interwencji. To, o czym pan mówił, jest bardzo ważne. Ja tam zauważyłem wiele innych e, fajnych zwierząt. Pawie, kozy, o czym jeszcze możemy powiedzieć?
Tak, tak. Tak, różne zwierzęta do nas trafiają, ponieważ pod Parkiem Krasnala też działa ośrodek rehabilitacji zwierząt. To jest bardzo ważny czynnik i też te zwierzęta z całego województwa, które są w jakiś sposób poszkodowane, też mogą znaleźć u nas pomoc tak naprawdę, czyli mamy też swoje, swojego weterynarza, mamy zootechników zatrudnionych i pomagamy tym zwierzętom, a te, które już nie mają szansy wrócić do, do że tak powiem, warunków, w których były, pozostają u nas tak naprawdę i to jest bardzo edukacyjne też dla dzieci, ponieważ są tworzone...
Mhm. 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 Mogą je karmić, prawda, też specjalną paszą, którą tam można nabyć.
No tak, tak. Tak, organizujemy wycieczki edukacyjne dzieci do parku, do Parku Krasnala, także e, też z wizytą i karmieniem zwierząt, z przygotowaniem posiłków dla tych zwierząt, czyli cała edukacja tutaj wchodzi w grę, czyli rozrywka poprzez edukację.
Z naszego drona bardzo dobrze widać place zabaw, które się u państwa znajdują.
Tak.
I to są place zabaw dla dzieci w różnym wieku. Powiedzmy może trochę o nich, bo tam są zjeżdżalnie, huśtawki.
Tak, place, place zabaw, które y, cały czas y, za sprawą, za sprawą miasta też ewoluują w jakiś sposób. Y, W tym roku też planujemy y, zrobić różne inne atrakcje, które w sezonie zostaną otwarte, także też zamierzamy to unowocześnić i jeszcze bardziej rozwinąć.
Mhm.
Także cała droga przed nami.
Place zabaw, tak jak mówiliśmy, zwierzęta, same krasnale, ale to nie wszystko, bo...
Są też miejsca na przykład, miejsca, które, z których na przykład odwiedzający korzystają w ramach zrobienia imprezy okolicznościowej, urodzin, grilla niedzielnego.
Mhm. Grilla chociażby, prawda? Mhm.
Także mamy trzy takie miejsca. Mamy miejsce dla szkół i przedszkoli na tak zwane ognisko, gdzie szkoły i przedszkola organizują sobie pieczenie kiełbasek, wspólny wyjazd integracyjny, jest wiata grillowa, która, która też jest wykorzystywana do tych celów, ale też odbywają się tam różne, na terenie parku różne imprezy miejskie, imprezy świąteczne na przykład.
Mhm.
Także tego jest tak dużo, że trudno o tym mówić.
Chciałem porozmawiać też o takich walorach edukacyjnych tego mhm. miejsca, bo też mamy zdjęcia, na których widać, nie wiem, czy akurat tutaj będzie to widać, czy mamy zdjęcia, ale zauważyłem, że są u Państwa też grzyby, figury grzybów i tak.
Tak.
dzieci mogą się dowiedzieć, co dany grzyb oznacza, czy można go jeść, czy nie. Proszę powiedzieć więcej o tym, o tych walorach edukacyjnych.
Tak. Tak, tak. Kiedyś była taka sytuacja, że jednego z, jednego z grzybów przyniosło dziecko do biura i powiedział, że grzyba znalazło w parku Krasnala, żywego takiego, <laughs> prawdziwego.
Prawdziwego. Tak.
No i powstał pomysł, no to stwórzmy taką ścieżkę edukacyjną grzybów i pokażmy dzieciom, jak który, tak, jak który grzyb wygląda.
Mhm. A, to tak się rozpoczęło.
Są tablice edukacyjne, gdzie dzieci mogą się zapoznać, jak wygląda faktycznie taki grzyb, który jest trujący, który nie jest trujący i to przynosi jakiś tam efekt, prawda? Jest to też częścią wycieczek edukacyjnych, które, które są organizowane do Parku Krasnala.
Mówi pan o tych zorganizowanych grupach, ale dodajmy też, że do państwa przyjeżdżają z całej Polski, całe rodziny, dzieci, mama, tata.
Tak. Tak.
Czy na miejscu mogą liczyć na drobną, małą gastronomię?
Tak, tak. Jest też, jest to, cały teren jest na tyle rozwinięty, że jest i mała gastronomia, są fast foody, są dwie, dwie lodziarnie, jest kawiarnia, jest w hotelu obok jest też restauracja, także to jest cały mm, zorganizowany teren.
Mhm. O tym terenie też chciałem porozmawiać, bo trzeba rozróżnić dwie kwestie. Park, który jest otwarty codziennie od ósmej do dwudziestej pierwszej i atrakcje od dziesiątej do dziewiętnastej. Mhm. Proszę powiedzieć słów parę o samym parku, jako miejscu, gdzie po prostu można się wybrać, spędzić fajnie czas, zaczerpnąć świeżego powietrza.
Tak, można, można skorzystać z placów zabaw, można przychodzić na spacery i nikt nie zabrania nikomu siedem razy w tygodniu przychodzić. Czyli tak naprawdę w parkach rozrywki to jest elementem, który wstrzymuje te odwiedziny w parkach rozrywki, że trzeba kupować bilety i człowiek pojedzie raz na kiedyś.
Mhm.
Tutaj przychodzą do nas rodzice z dziećmi praktycznie codziennie. Czyli codziennie mogą usiąść na ławeczce, codziennie mogą skorzystać ze spaceru, z placu zabaw, także teren jest jak najbardziej otwarty.
Mamy jeszcze chwilkę czasu, żeby porozmawiać o fenomenie związanym z krasnalami.
Tak.
Kiedyś Nowa Sól była tak kojarzona jako miejsce, gdzie można było zakupić albo w okolicach Nowej Soli takie przydomowe, ogródkowe krasnale, figury tych krasnali.
Tak. Tak, jak większość z nas wie, Nowa Sól słynęła z produkcji krasnali, to było kilkaset zakładów produkujących te, te figury.
Mhm.
I tak naprawdę, kiedy nastało to bezrobocie, potężne bezrobocie, to pół Nowej Soli produkowało krasnale. W tym momencie pozostało na rynku kilka tylko firm, które, które uczestniczą w tej produkcji, a W związku z tą całą sytuacją powstał pomysł wybudowania tak zwanego pomnika lub też krasnala jako obiektu, który będzie miał rekord Guinnessa, który będzie największym krasnalem na świecie.
Mhm. Czy to prawda, że Nowa Sól, Park Krasnala jest jedynym miejscem na świecie, gdzie takie właśnie krasnale, figury krasnali mówią?
<laughs> Czy jest, nie wiem, czy jest jedyny.
Bo jakiś jeden z tego, co widziałem, ktoś w komentarzach napisał pod jednym z artykułów o tym miejscu, to nawet ponoć jest taki krasnal, który mówi, albo mówił przynajmniej, <laughs> wydaje z siebie jakiś głos.
Powiem tak, kiedyś zamontowaliśmy urządzenie, które...
A to, to dlatego, proszę bardzo.
<laughs> zamontowaliśmy tak, zamontowaliśmy urządzenie na czujnik ruchu i dzieci przeżywały szok, że krasnal do nich przemówił.
To stąd się wzięło.
I tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
I także to był taki spontan po prostu.
Czyli jest to też dobre miejsce, żeby przyjechać z własną komórką, z własnym telefonem, nagrać te figury, nagrać zwierzęta, bo rozumiem, że jeśli chodzi o kontakt ze zwierzętami, to są jakieś takie zasady, których powinniśmy się trzymać, bezpieczeństwa?
Tak, nie przynosimy własnego jedzenia. Przede wszystkim są do tego automaty paszowe, do tego, do tego robimy tak zwaną kawiarnię dla zwierząt, czyli zootechnik z naszej strony kroi warzywa, tłumaczy też, któremu zwierzęciu jakie podawać, żeby tutaj nie było żadnych zdarzeń niepotrzebnych, prawda?
Mhm. Panie Marcinie, na koniec jeszcze może przypomnijmy, w jakich godzinach jest Park Krasnala otwarty, a w jakich godzinach można z samych atrakcji skorzystać.
Tak, ja sugeruję tutaj od godziny dziesiątej do godziny siedemnastej, bo teraz robi się wcześniej, wcześniej ciemno, także na pewno bramy są zamykane.
Mhm. Ciemno.
A jeżeli chodzi o sezon, czyli od marca, od kwietnia, to tak naprawdę do, do zachodu słońca. Zawsze się tym sugerujemy, czyli do dziewiętnastej godziny atrakcje są czynne, do dwudziestej godziny Park Krasnala, może nawet do dwudziestej pierwszej czasami.
I z parkowaniem też nie ma problemów.
Nie, to jest parking potężny, wybudowany przez, przez miasto Nową Sól przy Parku Krasnala, także to współgra ze sobą bardzo fajnie.
Nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Państwa do Parku Krasnala w Nowej Soli. Ja tylko przypomnę, że wstęp jest darmowy. To jest bardzo ważna informacja, jeśli oczywiście idziemy, bo grupy zorganizowane to są tam jakieś kwestie finansowe, o których nie będziemy mówić, każdy może sprawdzić. Moim i Państwa gościem był prezes firmy, która opiekuje się Parkiem Krasnala w Nowej Soli, pan Marcin Walasek. Dziękuję za to spotkanie, a my będziemy zwiedzać nasze województwo ponownie za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
To twoje popołudnie na sto trzy i sto sześć F M. To twoje popołudnie.